Cześć, witam Was na kanale GRAMATEK, witam Was w kolejnej odsłonie, już 36. epizod Zoo Animal Park Farma. Jak widzicie, mamy tutaj odłożone ponad 900 tysięcy monet, więc będziemy mogli sobie tutaj rozdysponować te pieniążki. Tutaj Wam na pierwszym planie pokazuję moje owieczki. Tu gdzieś się schowała jedna. O, chyba do stajni wlazła. Jak widzicie, owieczki są na poziomie drugim. Jeszcze mi tutaj troszeczkę brakuje do tego, żeby właśnie wyhodować następną na poziomie trzecim, gdyż wziąłem się tutaj za ten właśnie, za to zadanie. Ok, nie przedłużając, szybko w skrócie opowiem Wam, co się tutaj u mnie ostatnio działa, więc najpierw dorosła mi alpaka, potem dorosła żyrafa, otworzyłem skrzynię, zakręciłem kołem, urodził się mały bizon, dzięki czemu ukończyliśmy zadanie. Powiększyłem wybieg dla pantery, postawiłem nowy wybieg tropikalny, urodził mi się struś, uzyskałem poziom 56, urodził mi się drugi struś, dzięki czemu wykonałem kolejne zadanie. Urodziła mi się owca i druga zaraz po niej. Dostałem nagrodę, zestaw kolekcjonerski, a to był królik w nagrodę. Urodził mi się mały borsuk. Poboczne zadanie, dzięki czemu wykonałem udanych 60 hodowli. Poziom 59 i urodziła mi się na sam koniec jeszcze jedna owieczka. Więc dwie owce tutaj już wstawiłem, jak widzicie. Ja tutaj będę mógł już sobie podjąć jakąś tam hodowlę tych owiec, aby móc tutaj właśnie uzyskać kolejną na poziomie trzecim. Żeby móc przejść do centrum, niestety muszę jeszcze czekać 5 godzin, no prawie 6 bez 5 minut, więc no niestety to troszeczkę zajmie. Tutaj nakarmimy tego żółwika. Mam, słuchajcie, skrzynię retro do otwarcia, więc czekałem, aż tutaj będę mógł się wam pochwalić, co ja w niej znajdę ciekawego. Sprawdźmy sobie od razu, co ciekawego wypadnie tutaj z kart. Postaram się tak na przemian pootwierać i co my tu mamy? Mamy karlaka stepowego, to jakiś kurde bardzo rzadki kot. No też tutaj wpadł lisek, pieniek do zabawy łąka, drugi pieniek do zabawy. Odbierzemy sobie to. Co tutaj jeszcze można było? Magnolię czerwoną uzyskać. Nie, powiem wam, że magnolię to ja nie będę tutaj zużywał 6 kluczy. Co prawda mam je w zapasie, ale nie będę ich tutaj wykorzystywał. Co my tutaj mamy jeszcze? Mamy tutaj do otwarcia skrzynię za pomóc naszym przyjaciołom. Sprawdźmy tutaj, co tutaj możemy sobie uzyskać z tej skrzyni ciekawego. Uwaga, uwaga.
No, powiem wam, że no nic ciekawego, nic na pewno niespecjalnego, więc ja to sobie wszystko po prostu wymienię. Wymienię tutaj z tych tutaj naszych puzli, wymienię sobie na te nasze, na nasze kupony. Od razu wymieniamy, cyk, liska też wymienimy, niepotrzebny. Tutaj kolejna ozdoba też jest nam niepotrzebna, gdzie ten pieniek się gdzieś ukrył. Ho, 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 ja tu w ogóle widzę, że mam tutaj dużo różnych jeszcze, jak widzicie, bardzo dużo różnych do wymiany tych puzli. Czy chcesz wymienić? No pewnie, że chcę wymienić. Dobra, tym się nie będę na razie zajmował, nie chcę tutaj wam zanudzać. Sprawdźmy sobie po kolei. Po lewej stronie tutaj mamy zakładkę z naszymi tutaj zadaniami. Musimy umieścić, słuchajcie, dwa sekretarze. Sekretarzy odkryły mi się właśnie ostatnio. Gdzie ja mogę sobie tego sekretarza postawić? Gdzieś tu miałem wolny wybieg, z tego co pamiętam. Tutaj nie, tutaj nie. Gdzie ten sekretarz może być? Sprawdźmy sobie tu. Tu jest zajęte, tu jest zajęte. O, tu jest wolne, dobra. Tu będziemy mogli sobie postawić naszego sekretarza. Proszę, jeden. Cyk, drugi. I udało mi się tutaj zaliczyć to zadanie. Sprawdźmy, co tutaj nam ma do powiedzenia. Nawet jeśli nie chcesz tego słyszeć, Janku, jeszcze raz wielkie dzięki za sekretarzy. Na to Janek, nie ma za co. Pozostaniemy w kontakcie. No jasne. Super, to może opowiesz coś moim uczniom o tych zwierzętach. Co? Ja nie jestem pewien, czy potrafię obchodzić się z maluchami. Och, nie ma powodów do niepokoju. Tylko małe dzieci, uśmiechnęła się. No dobra, uzyskaliśmy tutaj hortensję niebieską, trochę kasy, trochę doświadczenia. Elegancio. Oczywiście, słuchajcie, nie zapomnijcie o lejeczkach, jak tutaj już jesteście. Co by tutaj można im wrzucić? Sprawdźmy, czy mamy tutaj jakiś coś do zabawy dla tych tutaj naszych sekretarzy. No niestety to nie jest dla tego gatunku. Okej. Sprawdźmy sobie stepy. Co tutaj one potrzebują? O, one potrzebują sobie tutaj taką zabawkę. Sprawdźmy, czy mamy tutaj poidełko. Poidełko oczywiście, jak widzicie, ono ogólnie jest, jak widzicie, za 16 diamentów. Ja je sobie tutaj za wszystkie kupony wykupywałem, jak tylko zdobyłem jakiś puzzle, więc tak jak wam zawsze od początku powtarzam, nie wydawajcie diamentów. Naprawmy tutaj im tą zabawkę, niech one tutaj już mogą sobie zdobywać doświadczenie.
No dobra. Kolejnym zadaniem, jakie chciałbym tutaj wykonać, jest umieszczenie hali dla gości. Hala dla gości kosztuje tylko za raptem 25 tysięcy. Ja tutaj miałem gdzieś, o, tutaj mam wolną działkę. Ją sobie tutaj gdzieś postawimy. Powinno się tu zmieścić. O, idealnie. Cyk. No i gitara. No i się udało. Słuchajcie, możemy sobie bić brawo. Kolejne zadanie jest wykonane i dzięki czemu zdobyliśmy kolejne nagrody. Przejdźmy sobie dalej. Aha, tutaj ma nam coś do powiedzenia. Hol dla gości okazał się naprawdę świetny. Mam nadzieję, że nie ma nic. Nie ma pan nic przeciwko, jeśli zostanę tutaj w zoo, aby zaoferować zoo jakąś nową lokalizację na imprezy. Twoi goście VIP, a ja się do nich zaliczam, zawsze będą przynosić wam prezenty. W końcu byłoby niegrzecznie pojawić się z pustymi rękami, więc zawsze warto nas przywitać. Okej. Goście VIP często przynoszą prezenty swoim gościom, warto do nich zaglądać i sprawdzać. Będzie można jakieś tutaj, słuchajcie, mamy zadanie, żeby zebrać prezent od gościa VIP. Ciekawa sprawa. No dobra, przejdźmy sobie dalej do następnego zadania. Następne zadanie było to o umieszczenie grilla. Aby umieścić grilla, to potrzebujemy troszeczkę tutaj miejsca. Sprawdźmy, czy tutaj wystarczy tego miejsca. O, jest akurat. I elegancko, słuchajcie, kolejne zadanie <laughs> kolejne zadanie zaliczone. Tutaj dziadek ma nam coś do powiedzenia. Panie Mrukliwy, najwyższy czas. Chciałbym uścisnąć panu dłoń i zaproponować przejście na ty. Ja też uważam, że to jest najwyższy czas. Miło mi, jestem Witek. Marian. Och, a co ze mną? Łucja, skąd ty się tu tak nagle wzięłaś? Czy ja mogę mówić do pana po imieniu? W porządku. Patrzcie, jaki w ogóle, kurde, zawstydzony pan Mrukliwy. Super. A może być Maniek? Słucham, Maniek? Oj nie, tego już za wiele. No dobra, udało nam się uzyskać, słuchajcie, biało-fioletowy łuk różowy. Trochę kasy, trochę energii i oczywiście doświadczenie. Elegancko. Idziemy, słuchajcie, jak burza. Następne to jest umieścić fioletowy łuk. Gdzie by tutaj sobie go znaleźć? O, tutaj jest fioletowy łuk. Ale my jeden żeśmy gdzieś tutaj z tego co... Chyba żeśmy go wygrali, nie? Tak mi się coś wydawało. No ale dobra, trudno, słuchajcie. Postawmy sobie na razie tak byle gdzie. Powiedzmy o, tu. Cyk, jeden łuk, drugi, trzeci, czwarty. I już zadanko zostało zaliczone.
Ale widzę, że nawet nie otrzymaliśmy zbytnio żadnej nagrody w zamian za to. A szkoda, trudno. Tymczasem, słuchajcie, muszę zacząć hodować czarną panterę, ale żeby taką czarną panterę wyhodować, gdzie ona jest w ogóle? Gdzieś tutaj się, kurde, ukrywa. Gdzie tu ten wybieg? O, tu jest. Żeby hodować tą czarną panterę, to już powiększyłem wybieg. No ale, jak to się mówi, do tanga potrzeba jest dwojga, więc będę musiał tutaj dokupić jedną panterę. Od razu ją sobie tutaj postawmy. Niech tu już sobie biegają razem we dwie. I co? I możemy przechodzić dalej do wydawania naszej mega, mega wielkiej sumy pieniążków, które udało mi się uzbierać. Na ten moment to już jest 757 tysięcy. Co prawda wydałem w międzyczasie troszkę tych pieniążków, ale nic się nie dzieje. Proszę bardzo, edytor terenu. Słuchajcie, aż 500 tysięcy będę musiał wydać na to przedsięwzięcie, ale się opłaca. Dlaczego? Dlatego, bo zaliczymy sobie zadanie. Udało się zaliczyć zadanie edytora terenu. Jeszcze muszę tylko użyć edytora terenu do tego, aby tutaj ta ikonka właśnie mi zniknęła. A więc proszę bardzo, słuchajcie. Co my tutaj mamy? Tu mamy trawę. Jak widzicie, tu jest tropikalny wyściółka. Który by tutaj ten teren wziąć, tutaj pomalować, przemalować, przerobić. O, powiedzmy tutaj ten kawałeczek weźmiemy sobie, przerobimy na taki śniegowy. Taki oto śniegowy. Niech sobie będzie. Cyk, cyk. Dwa. Wystarczą na razie. Mamy sporo tej energii, ale na razie te dwa zmienimy, wydamy i udało się. Jak widzicie, edytor terenu jest zaliczony. Tymczasem dziadek ma nam coś do powiedzenia. Och, naprawdę udało wam się zmienić grunt. Tak, z odpowiednimi narzędziami i odrobiną energii zrobiliśmy to błyskawicznie. Wspaniale, czy to oznacza, że możemy teraz zaprojektować podłoże w zoo tak, aby pasowało do naszych wybiegów i dekoracji? Dokładnie. No, doskonale, udało nam się, elegancko. Zaliczyliśmy sobie kolejne zadanie.
Jak widzicie, wystarczy troszeczkę podkładać sobie pieniążków i no co, no i po prostu wykonuje się te zadania po kolei. Nie trzeba kupować diamentów. Nie trzeba tutaj tych wydawać naszych pieniążków, waszych ciężko zarobionych bądź uzbieranych właśnie z kieszonkowego. Szkoda po prostu wydawać. Ok, sprawdźmy sobie, co my tutaj mamy w ogóle w kartach. Mamy tutaj menadżerka eventowa. Menadżerka eventowa? Co my możemy z nią zrobić? Czy my możemy ją... Aha, dobra. Możemy ją sobie tutaj postawić i pani menadżerka eventowa będzie sobie tutaj chodzić. O, prezent od naszego gościa. Dobra, udało nam się, słuchajcie, w ogóle przez przypadek znowuż kolejne zadanie wykonać. Nawet się nie spodziewałem, że to ona ma być tym naszym gościem, który ma nas obdarować nas prezentem. Czy nie jest to wspaniałe? Więc każdy ma coś z tego. Dobra, no wspaniale. Troszkę kasy, trochę doświadczenia zawsze się przyda. Mam tutaj, słuchajcie, dwa razy opiekuna zwierząt. Ja sobie tutaj jednego wykorzystam. Zatrudnię jednego, ok. Jednego opiekuna, jednego śmieciarza zatrudnię. I kogo by sobie tu jeszcze zatrudnić? Mamy ogrodnika, mamy jeszcze ogrodnika, ok. Tak, żeby, słuchajcie, tutaj każdy z nich mi trochę tutaj pomagał. Dzięki temu na pewno uda mi się troszeczkę tutaj szybciej, powiedzmy, tutaj ogarnąć to zoo. Na pewno oni mi tutaj pomogą. Jak widzicie, ja tutaj już sobie zbudowałem jedno tropikalny wybieg i jeden taki ten sawanny. A już wam mówię dlaczego. Bo mam tutaj, słuchajcie, dwa strusie. Dwa strusie tutaj do wsadzenia na ten wybieg. Od razu je tutaj nakarmimy. Sprawdźmy, czy te tutaj strusie... Mamy tutaj jakąś zabawkę dla nich. Możemy im wstawić tutaj tą skałkę. O, tutaj. Dobra, coś mi się tu klikło. Nie tak, ale nieważne, nic się nie dzieje. Czy one mają drzewko do zabawy? O, mamy, słuchajcie, dla nich jeszcze poidełko. Poidełko też jest oczywiście, jak widzicie, za aż 64 diamenty. No ja tutaj z tych naszych puzli sobie je wziąłem, uśturałem, <laughs> można tak powiedzieć. Więc nie muszę na to wydawać. Mamy tutaj dwie owce, ale te owce to nam tak za bardzo nie będą potrzebne.
Póki co. Następnie co my tu możemy zrobić? Możemy, słuchajcie, na przykład posadzić sobie te roślinki, które nam tutaj zalegają w kartach. Jeden tutaj, o, proszę bardzo. Jeden taki krzaczek tutaj. Jak widzicie, ja tutaj sobie kolejną działkę wykupiłem i robię kolejny tutaj ogród, aby one po prostu, te kwiatki były takie jeden obok drugiego. Wtedy nam jest po prostu łatwiej je wszystkie ogarniać i podlewać. Czy mamy tu jeszcze jakieś roślinki? Tururururu. Nie widzę. A co tutaj w ogóle jest? Co tutaj jest ta palemka? Ta palemka to jest dekoracja na wybieg. No dobra, to zaraz ją gdzieś tutaj sobie wstawimy. A tymczasem mamy papugę do wsadzenia właśnie gdzieś na któryś z tych wybiegów. O, chyba tutaj, dobra. Posprzątajmy od razu troszkę tej naszej papudze. Biedna sama siedzi. Możemy tu wstawić? Tak, możemy bez powiększenia wybiegu. Stryk i udało się od razu wstawić. I gitara, i będą tutaj zadowolone sobie siedziały. Tymczasem przejdźmy do kolejnego wybiegu tropikalnego, gdyż mamy tutaj, zauważcie, leniwca. Leniwca mi się udało też uzbierać właśnie z kart, więc go sobie tutaj wstawimy. Od razu wyposażmy go. Proszę. Jest korytko dla leniwca? Jest. Czy leniwiec potrzebuje taką zabawkę? No nie. Mamy na pewno tutaj jedną palemkę, którą możemy mu wstawić, bo ona była za darmo, więc bez problemu on może ją sobie posiadać. No niestety nie mamy tutaj żadnego poidełka, ale sprawdźmy z kart, czy czasem jakieś poidełko tutaj nam... O, proszę, poidełko do skompletowania. I cyk. I od razu jest. No dobra, tylko że teraz jaką zabawkę ma taki leniwiec? W sumie to ten leniwiec to jest taki, jak to by powiedzieć, dość leniwy. Taką. A czy taką zabawkę posiadamy? Sprawdźmy. Takie liany do wybiegu tropikalnego. To chyba to. Skompletuj. Wow, w ogóle miałem coś takiego i nie skompletowałem. Proszę bardzo, jak widzicie, leniwiec jest już z nami. Elegancko.
Następnie chciałbym wam tutaj jeszcze pokazać bizona. Bizon póki co, ten dorosły, to nam się nie przyda, więc ja bym go tu schował sobie, bo on jest na poziomie pierwszym. A taki bizon na poziomie pierwszym to daje nam bardzo mało doświadczenia. Więc ja bym go sobie tu podmienił za bizona z poziomem drugim. O, tym poziomu drugiego. I on jest na razie baby bizon, ale w przyszłości urośnie i już będę mógł sobie właśnie tutaj ewentualnie rozmnożyć bizona i już mieć, powiedzmy, większą korzyść na przykład z tego. Sprawdźmy, czy coś nie zarobiłem pieniążków. Od razu byśmy je sobie zebrali. O, cyk, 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 cyk. Kaska wpada. No dobra. Jeszcze bym tutaj może sobie wykupił troszeczkę roślinek do tego naszego ogrodu. A już jak przy okazji mi się kliknęło, to ogarnę tutaj tym naszym niedźwiadkom. Gdzie tutaj jest nasza działka? Ok. Z racji, że mamy jeszcze 250 tysięcy do wydania, no to możemy sobie popatrzeć, co by sobie tutaj za roślinki po prostu zakupić. A więc tak, mamy tu kwiaty. Sprawdźmy, które kwiatki tutaj można kupić za pieniążki. O, na przykład możemy kupić 10 takich. Cyk, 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 cyk. I wykupione. Kolejne. Czy jeszcze coś za pieniążki można kupić? No niestety nie. Sprawdźmy krzewy. No krzewy są te trochę drogie, ale nic się nie stanie. Po to są te pieniążki tutaj odłożone, aby na nie właśnie wydawać. <laughs> No jak widzę, tutaj jeszcze jakaś leszczyna została. Cyk, cyk, cyk. No po 6000 za krzak. No to powiem wam, że na dużo to tych tam <laughs> pieniędzy, na dużo tych krzaków raczej nie starczy. Ale dobra, nie ma się co przejmować. Dalej sprawdźmy. Kolejnych już nie ma. Teraz przyszła kolej na drzewa. Tu mamy magnolię żółtą za 20 tysięcy. Ludzie. Tu jest czerwona śliwa za 9. No, powiem wam, że drogo, ale nie mamy wyjścia. Tutaj sobie przejrzyjmy tutaj kamerą. Przejadę sobie tą kamerą tutaj trochę w bok. O, i cyk. I kolejny, i kolejny. Dobra, udało się. Parę tutaj wsadzić tej śliwy. Ha, i co? I została nam tylko magnolia żółta. A, no trudno. Będzie można kupić raptem 4 takie krzaczki. Ale dobra.
No dobra, z tego co widzę, to już byłoby na tyle, jeżeli chodzi o te krzaczki. Mamy jeszcze tego króliczka, którego wygrałem, jak widzicie, o tego czarno-biały króliczek. Ja bym go sobie po prostu podmienił za któregoś takiego zwykłego króliczka. O, tutaj siedzą takie smutne, od razu im tu wyczyszczę. I tutaj bym podmienił właśnie jednego zwykłego za tego czarno-białego. Zawsze będzie się fajnie prezentował. Tutaj w tej zagrodzie też są jakieś zwykłe króliczki. To jak już powiedziałem, że tutaj zmienię, to tutaj zmienię. Dobra, usuniemy to jedno zwierzę i weźmiemy tu, wsadzimy sobie króliczka czarno-białego. I gitarka. Sprawdźmy, czy jeszcze jakieś zwierzęta nam nie zalegają. O, proszę, królik na poziomie drugim. No to wiadomo, że lepiej królika na poziomie drugim mieć niż na poziomie pierwszym, gdyż on będzie nam przynosił więcej gości. Proszę bardzo. Sprawdźmy dalej, co tutaj jeszcze się ukrywa w naszych kartach. Słuchajcie, mam dwa rysie do wsadzenia na wybieg na poziomie drugim. A gdzie tu nasze rysie są? Sprawdźmy. Tu jest orzeł, pawian. Tu jest ryś rudy, dobra. O, jak widzicie, on jest na poziomie pierwszym. Więc można go usunąć i wziąć, podmienić na rysia na poziomie drugim. Ten na poziomie pierwszym. Ten też jest na poziomie drugim, jak widzicie. No dobra, do tego sobie zostawimy. Sprawdźmy dalej, bo to nie tylko jeden wybieg był z rysiem, z tego co kojarzę, ale chyba było ich więcej. Ok, jest jeszcze tutaj jeden ryś. Trzeba najpierw ich nakarmić. Nie można takich na głodniaka chować. Ok. Poziom pierwszy, poziom pierwszy. Usuń zwierzę. I od razu przejdźmy sobie do tego rysia. O, tutaj jest. No on tutaj sobie, ten mały rysiek nam dorośnie. A ja w takim razie będę się z wami już żegnał. Oczywiście dajcie lajka, słuchajcie, subskrypcję i czekajcie na następny odcinek. Znowuż to chwilę pewnie potrwa, ale nie przejmujcie się. Coś tam zawsze dla was nagram. Jakbyście mieli jakieś pytanie, to dajcie znać w komentarzach. Trzymajcie się, do zobaczenia. Pa, pa, pa!